No oszukaństwo, bo ktoś telewizory jakieś uszkodzone wkłada i posyła ludziom.
Myślę, że to nie jest przypadek.
Ja bym się zrozumiał, żebym to był tylko ja. Po prostu robi to raz na jakiś czas, wypychając od siebie z magazynu uszkodzone rzeczy.
Chciało mi się płakać. Wszystko mi do głowy przychodziło. Takie czarne myśli, że po prostu zostaniemy z tym, że nie odzyskamy pieniędzy.
Mam powiedzieć szczerze? To jest oszust. Myślę, że ma dojście do telewizorów gdzieś, które są nienaprawialne. Kupuje je najprawdopodobniej za grosze i wykorzystuje tę sytuację do zrobienia w krótkim czasie pieniędzy.
Pan dobrze wie, co pan robi.
Proszę mi tu nie wciskać kitu. Jak ja wyjdę na zewnątrz, to inaczej będziemy rozmawiali.
Zbierałem półtora roku, odkładałem z emerytury, żeby sobie sprawić telewizor na 75. urodziny. Rozpakowaliśmy, a tu córka zauważyła, że jest wgniecienie na ekranie. No tutaj wygląda, jakby ktoś młotkiem uderzył albo coś. To nawet jest tutaj, ta obudowa jest nawet porysowana. Zaraz córka dzwoniła do kuriera, bo on wyjechał i zaraz się kurier z powrotem wrócił, spisał protokół. Oglądnął i zdjęcia mi porobili, wysłali do tego sklepu, skąd był. On kazał później jeszcze zrobić zdjęcia obudowy, też wnuczka wysłała. No i na tym się skończyło.
Telewizor na pierwszy rzut oka jest nieuszkodzony, podłączony do prądu. Proszę. Zgłosiłam to mailowo do sprzedawcy i od tamtej pory była cisza. Nagłośniłam bardzo sytuację. Jako pierwsza złożyłam zawiadomienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa. Na Facebooku znalazłam profil sklepu i tam zamieściłam też komentarz. Napisałam, że poinformowana została telewizja. Napisałam hashtag tematdlauwagi. Po nagłośnieniu tego zwrócił mi pieniądze.
To sprzedawca musi udowodnić, że ta wada nie istniała wcześniej. Natomiast jakby kupujący dalej nie traci w związku z tym uprawnień do żądania zwrotu ceny za dostarczenie towaru, który jest niezgodny z umową.
Dobra, połóż go tam, połóż. Każdy szanujący się sprzedawca próbowałby z kupującymi dojść do jakiegoś porozumienia, tak? Tutaj takiej woli nie ma. Myślę, że osobista wizyta w sklepie pana i podjęcie próby zwrotu tego telewizora będzie najlepszym rozwiązaniem.
Dzień dobry. Ja przyjechałem zwrócić Państwu sam telewizor.